Hejka widzowie, witam was w kolejnym, drugim odcinku. No, jeżeli wam się film spodoba, zostawcie łapkę w górę. Jeżeli nie, no to łapkę w dół, no trudno. No, i teraz, który wybrać świat? T, normal, czy nie? Albo survival, czy nie? Nie wiem. Dobra, nie biorę survivalu, biorę na życie. No. A tak w ogóle, dzisiaj będzie teraz Minecraft, nagrywam właśnie za niedługo, tak za parę godzinek będzie, będzie Roblox, a potem nie. No. A w piątek nic nie będę nagrywał, tylko w sobotę będzie jeszcze e, dwa odcinki. A tam nie wiem, zależy to od łapek. Zrobię kolejny odcinek, nie wiem z czego. Może znowu będą dwa jakieś. Albo po prostu będę mówił, jakie mam gry, no nie. Na ruchy będziemy mogli zagrać, ale to w swoim czasie, nie? No, a teraz idę się najeść. Nie ma mobków, nie ma villagerów. Ta wioska jest chyba moja cała. Nie wiem dlaczego. Znalazłem sobie wioskę, zbudowałem sobie dom, ale go zburzyłem. Po co mi dom, jak znalazłem wioskę villagerów? We wiosce jest lepiej. Nie? No. I jak chcecie kolejny odcinek, zostawcie łapkę w górę, ok? No i za chwilę będzie Roblox, tak za jeszcze... Za chwilę wam powiem, tak jeszcze nagramy to z dwie minuty, bo nie ma mobów żadnych. Jeszcze może zmienię na inny świat. No tu jest koń. Nie wiem, czy chcę konia, ale... Nie wiem. Chcecie konie? No to bierzemy. Oczywiście moja chyba koleżanka by chciała, no to biorę. Bo mnie też ogląda. Tylko muszę się przyzwyczaić. Biorę takiego. Please, please, wejdź. Wejdź, wejdź. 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 No, oswój się, please. Dobra, dalej, dalej. Jesteś mój. Tak? On jest, nie, jeszcze nie jesteś mój. E, please. No nie. On nie chce.
Musisz się oswoić. Ojeny, chyba on się na mnie wkurzył, zobaczymy ciebie. A ty? Ty też nie. Tu jest ogromnie, będę przyzwyczajał nie na odcinku, będę przyzwyczajał ciągle, bo na pewno nie jeden Minecraft będzie nagrany. Jakbyście jakieś głosy słyszeli, to moja siostra, nie? Bo jest mała. Bym wleciał do tej dziury. Szaita. Jaki lol. Jaka duża, a ja nie mam żadnych bloków. Dobra, mamy jakąś krowę. Jestem tak przeziębiony. A ktoś z was jest przeziębiony? Bo ja tak. I to koszmarnie muszę siedzieć na antybiotyku, nie? Nienawidzę tego. Siedzieć na antybiotyku. Możecie napisać w komentarzu, czy jesteście zdrowi, a ja przypnę wam serduszko. Oczywiście widzowie, którzy mnie jeszcze nie oglądają, to niech zobaczą na fejsie i tam będą mieć mój kanał zapisany i będziecie oglądać. Kolejna krowa, może sobie zrobimy jakieś spodenki w końcu, ale nie potrzebuję, bo mam masę jedzenia. Jeszcze teraz od krowy, no to... A ja nie wziąłem, zapomniałem, ze mnie. Naprawdę. Dobra, za chwilę się przerzucimy na survival. No nie, no znowu nie ma bloku. Ale lag. Słuchajcie, może tutaj nie ma bloku, no. Może nie ma. Tak, że będzie G T A, ale nie Onile, bo ja Onila nie mam, nie? No. Piszę, że wam się film spodobał, czy chcecie kolejny. No i teraz właśnie zostałem panem szczytu. Znaczy nie wiem, nie, tu jest najwyższa, ale tutaj też. No, zostałem panem szczytu, tam jest wioska, tam jest chyba największa. Bo tam można jeszcze się wspiąć. Ogólnie ten, nie mam jeszcze statywu, ale coś tam mam do podtrzymania. Statyw za chwilę będzie, za niedługo, tak za jakieś za niecały miesiąc, za pół miesiąca. No. Hop.
No to za, za parę godzin będzie jakiś tam. Nie. Może są jak, jakieś jabłka? Nie ma, dobra. O nie, spadłem. Ale świnki są. Dzięki. To mi szczęście dało. Przynajmniej mogę znaleźć. No i teraz idę po tą świnkę. Choć już uciekła mi. O, tam jest. Hello. Teraz papa. O nie, zwiała. Tak być nie może. Ej, jak ona się cofła? Dziwne. Dobra. Ale tak, widzowie. Teraz za chwilę przenosimy się na inny świat. To poczekajcie. Tak wygląda moja tapeta YouTube'a. Minecraft właśnie mi się ładuje znowuż. No, napiszcie, czy ładna tapeta była. Może zmalizuję. No, ładna? Ocencie. W skali od jeden do dziesięciu. No i teraz tutaj muszę wejść, mój kod i tam wszystko, nie? Dobra. No to widzimy się, jak się załaduje, bo nie będę przed... Aha, no. Zapomniałem powiedzieć, w sobotę może będzie live, ale z moim kuzynem youtuberem. Mój kuzyn ma coś tam X X Kilofor X X, nie? No. On się już rozwija, ma dziewięćdziesiąt sześć, chyba go znacie, co niektórzy może. Także możecie być, bo ja będę z nim nagrywał. On mi coś tam poda, jakieś rady, nie? I będą lepsze filmy może. Dobra, a już tak w ogóle nie musiałem wyłączać, bo już się załadował. Tryb jednoosobowy. Nie chce mi się grać wieloosobowy, bo coś mi tam źle poszło. Dali kamera tutaj. Głupia kamera. Tak będzie dobrze? Mam nadzieję. Jest dobrze? Ogólnie to, co to jest? No, to jest mój dom. Czekajcie, jeszcze nie wychodzimy, bo tam coś jest nie tak. O, już teraz możemy wyjść. Chyba, ja nie wiem. Otwieramy. Tu są moje piechy. Jakbyście słyszeli ten wózek, to to moja siostra. <gasps> Rozwaliłem sobie drzwi. Czaica? Ludzie? Rozwaliłem sobie drzwi. No nie. Rozwaliłem sobie drzwi. No ale dobra już. Tu mam jakąś książkę, jak kładłem, chciałem zrobić jakieś zaklęcie, gówno zaklęcie. Ogólnie tu. Nie wiem, po co mi to było, ale czekajcie. Gdzie to jest? Muszę to zobaczyć. Zobacz, przykryło to śniegiem. Patrzcie. Tu. Widzieliście? Ja. A ja tutaj od... O, okej. Trzeba przeskoczyć. Dobra, teraz tu.
Dobra. Tu są ogólnie papugi. Yy, nie będę otwierał, ale tu są ogólnie, nie? Jakby co, nie przejmujcie się tym wózkiem. O, i pies przy okazji. Tutaj właśnie mam ten bloki diamentu, a w środku coś jest. Coś takiego. Diamenty, ale no to, to nic zwykłego, bo jestem tylko na gamę modę, tam nie, no i właśnie zliczyłem. Tam są złoto. Chcecie, to wam pokażę, ale emerald, emeraldy też gdzieś są, ale gdzieś rzuciłem po prostu. Emeraldy, emeraldy. O nie, o nie, o nie. Z czego byście chcieli kolejny odcinek? Z G T A, ale G T A nie tak prędko. Muszę sobie zamówić jeszcze coś do G T A. Bo mi się Xbox popsuł. Trzeba zamówić nowy za moją kasę. Ale to mam już dwieście złotych.